Right. Ay, okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a huh, this ain't a foe. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the you understand G.O.D. Maybe this cold and I'm talking like no degrees.
Oto zdecydowanie najbardziej wszechstronny SUV, jakiego można obecnie kupić. Najnowsza generacja Land Rovera Defendera niejako zerwała ze swoją przeszłością, ale w pozytywnym sensie. Zaczynamy.
This ain't a fluke. I seen it way before it ever happened. It gave me the K, the homie is you. Always gonna wait until.
Kiedy podczas II wojny światowej Amerykanie wprowadzili do produkcji użyteczny samochód terenowy, mocno wykorzystywany przez wojska aliantów, a mianowicie Jeepa Willys, szybko okazało się, że projekty dzielnych i prostych w budowie terenówek interesują najbardziej wojsko oraz osoby prywatne. W 1947 roku szukająca sposobu na rynek firma Rover wpada na pomysł zaprojektowania konkurencyjnego samochodu terenowego. W 1948 roku po raz pierwszy prezentuje model noszący początkowo nazwę Land Rover Series One. Tani i prosty samochód zyskuje olbrzymią popularność, gdyż jest prosty i tani. Szczególne zainteresowanie tą konstrukcją nadal płynęło ze strony wojska oraz rolników. Samochody miały spartańskie wykończenie i nie posiadały dodatkowego wyposażenia. Od tamtej pory powstawały kolejne generacje tego hitowego samochodu, który za każdym razem zyskiwał nieco więcej wyposażenia, ale nadal miał swój siermiężny charakter. W 1983 roku po raz pierwszy otrzymał nazwę Defender. Bardzo podobną historię powstawania miała kultowa G-klasa bądź Geländewagen. Natomiast ten niemiecki model szybciej zmienił swój status z typowo roboczego na dzielną, luksusową terenówkę, która jedynie z zewnątrz do dzisiaj jest typowo siermiężna. W środku oferuje jednak luksusy, których próżno było szukać we wspomnianym Defenderze. Częste filmowe angaże tego modelu, np. w serii Jamesa Bonda, stworzyło także obraz Defendera jako auta dla gangsterów, którzy nie lubią specjalnej wygody. W nowej generacji Defender stracił nieco swój klimat, ale zyskał wszechstronność, ponadczasowość i stał się samochodem do tańca i do różańca, który świetnie nadaje się zarówno na podbój tras poza utwardzonymi drogami, a także do miasta, czy do teatru, czy na spotkanie biznesowe. Nowy Defender wygląda znacznie lepiej niż na zdjęciach. Jest monumentalny i robi wrażenie absolutnie na każdym. Land Rover nieco wykorzystał dawną nazwę, żeby podbić wyświetlenia, żeby podbić popularność tego modelu i przyznam, że wyszło mu to bardzo dobrze. Wnętrze nowego Defendera może być także bardziej siermiężne. Wystarczy, że w opcjach konfiguracji wstawicie tutaj z przodu ławkę trzyosobową oraz kratkę. Wtedy ten samochód staje się bardziej użytkowy. Land Rover zaprezentował tutaj bardzo szeroką możliwość konfiguracji, personalizacji tego samochodu. Bo wersji wyposażenia Defender ma multum. Dość wymieniać Standard, S, SE, Carpathian Edition, V8, X-Dynamic SE, X-Dynamic HSE, Hard Top Standard.
X, XS Edition, X
Od 200 do 525 koni. Od diesli przez benzyny do hybrydy PHEV, od 2-litrowej jednostki do 5-litrowego V8, a wreszcie od 368 tysięcy złotych za hardtop standard z 3-litrową sześciocylindrową jednostką wysokoprężną po 813 tysięcy za 5-litrowe benzynowe V8 525 koni w wersji Carpathian Edition. Dodatkowo Defendery różnią się także długością, tak jak za dawnych czasów. To akurat odmiana 110, natomiast w sprzedaży jest jeszcze trzydrzwiowa 90 oraz wersja z dłuższym rozstawem osi, czyli 130. Tak czy siak 110 mierzy na długość 5 metrów, a to znacznie więcej niż konkurencyjna G-klasa czy Jeep Wrangler. Jeśli natomiast chodzi o dzisiejszy egzemplarz, to wersja X-Dynamic HSE startuje od 479 400 zł, natomiast osoba konfigurująca dorzuciła jeszcze opcji za niemal 76 tysięcy, dzięki czemu cena egzemplarza powędrowała do 555 tysięcy złotych. Na liście rzeczy dodatkowych znalazły się przyciemniane szyby za 3000, elektrycznie wysuwany hak holowniczy za 7000, satynowa folia ochronna pokrywająca nadwozie za lekko ponad 21 tysięcy, trójstrefowa klimatyzacja za kolejne 7000, 700-watowy zestaw audio Meridian za 5600, a także zaawansowane pakiety offroad za około 12 tysięcy złotych. Tanio nie jest, ale jest smacznie i ten Defender prezentował się doskonale. Co pod maską? Znalazła się tu 3-litrowa jednostka wysokoprężna o mocy 300 koni mechanicznych i 650 Nm, dostępnych w zakresie od 1500 do 2500 obrotów na minutę. Wśród diesli nie ma mocniejszych konstrukcji. Masa własna tego wariantu to 2300 kg, a ładowność 700 kg. Kiedy przejdziemy do drugiej strony pojazdu, to za otwieraną na bok klapą bagażnika kryje się foremny i wykończony plastikiem kufer o pojemności 743 litrów, a po rozłożeniu drugiego rzędu siedzeń uzyskujemy łącznie 1263 litry. W wersji 110 imponuje on swoją pojemnością. Próg załadunkowy jest dość wysoko, ale za pomocą przycisków możemy sobie zawieszenie z tyłu nieco obniżyć lub podwyższyć, jeśli wymaga tego sytuacja. Na sam początek sprawdźmy przyspieszenie do setki, choć w Defenderze może to być niespecjalnie mądre i ważne. Oczywiście do sprawdzania przyspieszenia użyjemy zewnętrznego urządzenia pomiarowego, czyli Race Logic Performance Box Touch, umożliwiający testowanie przyspieszenia do setki, testowanie długości hamowania. Może to być też tak naprawdę zewnętrzny prędkościomierz. Posiada odbiornik sygnału GPS o częstotliwości 10 Hz, no i wyróżnia się ten konkretny model tym, że ma dotykowy ekran o przekątnej ponad 4 cali i ma wiele fajnych funkcji. Ok, dość gadania, przejdźmy do samego przyspieszania. Defender posiada jedynie dwa tryby umożliwiające jazdę tak w ruchu ulicznym. Jest to tryb Eco oraz tryb normalny. Zakładam, że raczej w trybie normalnym uzyskamy lepsze przyspieszenie. Zatem odpalam tutaj, jest tryb komfortowy, a tryb komfortowy i tryb Eco. Ok, no i co? Sprawdzamy, jak to wszystko wygląda. D.
Okej. 7,3 sekundy. No nie jest to jakiś super fantastyczny wynik, no ale dajmy spokój, no to jest terenówka. Dobrze, spróbujmy jeszcze raz. Start. Lekki uślizg na początku, także spodziewam się niesamowitego wyniku. I teraz 7,6 sekundy. Należy wyciągnąć wnioski mniej więcej z tego przyspieszania, z tych wartości. Trzeba przyznać, że choć sama informacja o napędzie realizowanym w oparciu o silnik wysokoprężny, <clears throat> no cóż, nie powoduje przyspieszonego bicia serca, to wydaje się, że nowy Defender jest jednym z lepszych środków lokomocji w dzisiejszych czasach, przynajmniej jeśli mowa o samochodach podniesionych z terenowymi aspiracjami. Bo tak, pod maską tego egzemplarza znalazł się silnik 3-litrowy R6, czyli sześciocylindrowy rzędowy silnik wysokoprężny o mocy 300 koni. To jest dokładnie auto o oznaczeniu D300. To w sumie najwyższa wersja w gamie turbodiesli, gdyż mam jeszcze do dyspozycji silnik 200 oraz 250 konny. Maksymalny moment obrotowy to tutaj 650 Nm. No i zdecydowanie z takimi wartościami jazda jest wystarczająco żwawa. Co prawda, należy liczyć na małe opóźnienie po dodaniu gazu, bo silnik potrzebuje kilku milisekund. Natomiast do 8-stopniowej dwusprzęgłowej automatycznej skrzyni nie mam zarzutów. No to jest jakby tutaj kwestia oprogramowania tego układu napędowego. Sam silnik zaskakująco ma też niezłą kulturę pracy, a co za tym idzie, wcale go nie słychać przez większość dnia. Mało tego, na trasie udało mi się zejść przy prędkościach autostradowych do średniego spalania równego 8 litrów na 100 km. No w mieście już te wartości zaczęły się gwałtownie podnosić do 12, 13, a w tym momencie po jeździe jakiejś tam bardziej terenowej do nawet 14,3 litra na 100 km. No ale to jest 300 koni, a na dodatek samochód no, nie waży najmniej, także nie ma co się też dziwić, że no, średnie spalanie będzie nieco wyższe. No to też jeżeli ktoś kupuje auto za pół miliona złotych, raczej nie spodziewa się, że będzie wydawał na paliwo niewiele. Tak. Podoba mi się tutaj pozycja za kierownicą. Już w standardowym trybie zawieszenia siedzimy na wysokości porównywalnej z wysokością fotela kierowcy w dostawczakach i to w mieście szczególnie naprawdę może robić wrażenie na innych użytkownikach dróg. Gdyż naprawdę zacząłem lekko chichotać w duchu w momencie, w którym obok mnie stały popularne SUV-y w rodzaju Mitsubishi Outlandera czy też BMW X5, które były wyraźnie niższe, a ja nadal byłem tylko i wyłącznie w tym trybie standardowym zawieszenia pneumatycznego, bo można sobie podnieść go do trybu off-road, no i wtedy jest już <laughs> naprawdę ciekawie. Warto pochwalić także zawieszenie. Dzięki pneumatyce podczas codziennej jazdy Defenderem nie odczujemy minusów posiadania terenówki na daily. Większość aut z tego segmentu ma charakterystyczne, twarde zawieszenie. Tu tego nie ma. Auto przyjemnie przepływa po nierównościach, choć oczywiście wychyla się na zakrętach. Nie oszukamy wysokiej masy i wysokiego środka ciężkości. Coś za coś.
Jakie jest wnętrze? Każdy z Was doskonale widzi. Siermiężne, wykonane z twardych plastików, wodoszczelne, ale ma w sobie to coś. Przednie fotele dzieli niemal amerykański tunel środkowy z gigantycznym chłodzonym podłokietnikiem, dwoma uchwytami na kubki i półką. Tak naprawdę wszędzie, gdzie tylko nie spojrzymy, zobaczymy wykończony gumowaną powierzchnią schowek czy półeczkę. Na środku znajduje się nieduży ekran z przejrzystym, minimalistycznym systemem multimedialnym, przed kierowcą ogromna kierownica oraz ekran prezentujący interaktywne wskaźniki. Pozycja za kierownicą jest wysoka, a fotel ustawimy szybko i łatwo. Ogrom miejsca znajdziemy także na tylnej kanapie. Wspinanie się do wnętrza jest wyjątkowe, bo nie jest to niski samochód już w trybie komfortowego wejścia. Prześwit jest imponujący. Z tyłu na wygodnej kanapie bez problemu zmieszczą się trzy wysokie osoby, a miejsca nad głową będzie i tak w bród.
Myli się ten, kto myśli, że nowy Defender nie jest już stworzony do terenu. Konstruktorzy dali nam tylko dwa tryby do jazdy na co dzień, a do off-roadu jest ich aż 5. Można blokować dyferencjał, ustawiać tryby, wyłączać kontrolę trakcji. Komputer samochodu też nieźle ogarnia. Jest tu układ o nazwie Terrain Response 2, który potrafi sam rozróżniać różne rodzaje nawierzchni i dobierać odpowiednie ustawienia. Można też po prostu odpalić tryb, nie wiem, trawa, błoto, żwir, piasek, nie wiem co tam jeszcze jest, chyba skały. Jest też system umożliwiający sprawdzenie, co jest pod samochodem, no i taki dość precyzyjny system kamer 360 stopni, który bardzo może się przydać. W środowiskach offroadowych nie powinno się jednak chwalić nowego Defendera, no tak przynajmniej się dowiedziałem, głównie z uwagi na brak szacunku konstruktorów do poprzedniej generacji Defendera, który był uznawany za taki samochód no naprawdę typowo roboczy, typowo siermiężny. Natomiast no, można powiedzieć, że konstruktorzy nowego Defendera troszeczkę zatracili ten charakter. Głównie zawalili podobno, tworząc nową generację pojazdem bez sztywnych mostów i ramy. Właśnie tym mocno wyróżnia się względem, nie wiem, Wranglera, Suzuki Jimny czy Nissana Patrola. Choć tak naprawdę, jakby się zastanowić, to ma bardzo wiele cech tych samochodów, a przy tym pozwoli nam na przykład podjechać sobie
Pod teatr tym samochodem, bo wygląda fajnie, elegancko, minimalistycznie i jak najbardziej może się podobać. No może nigdy nie będzie Land Cruiserem, to nie, to chyba się nie uda. Czuję, że wszędzie sobie spokojnie wjadę, a jeździmy po kopalni piachu w okolicach mojego domu. Tutaj dzięki rozwiązaniu nazwanemu Live mamy możliwość sprawdzenia, co znajduje się bezpośrednio pod maską samochodu. Zatem jeżeli znajdowałby się tu jakiś głaz, jakiś kamień, to bylibyśmy go w stanie sobie z łatwością ominąć. To jest bardzo przydatne rozwiązanie. Jeżeli bym na przykład chciał wiedzieć, miałbym taką sytuację, że nie wiem, co jest przed maską, no to mogę sobie to przełączyć i tutaj elegancko teraz mi wszystko pokazuje, co jest po prawej stronie, co jest po lewej stronie. Wszystko tutaj jest. Teraz sobie zawrócimy, bo zaraz mnie tu będą ścigać. Tak mi się wydaje, że tak może być. Troszeczkę się cykam. Jedziemy znowu. No i teraz mamy taką sytuację, że przemieszczamy się, jedziemy do przodu, no i pojawia się zjazd z górki. Mógłbym teoretycznie nie widzieć, co jest tam, ale mogę sobie przełączyć na kamerę do przodu i teraz wszystko elegancko widzę. Oczywiście to nie jest po to, żeby teraz patrzeć tylko na ten ekran, zamiast patrzeć przed siebie, ale no powiem szczerze, że biorąc pod uwagę, ile kosztuje ta satynowa folia pokrywająca lakier, to wolałbym wiedzieć, czy w danym momencie rysuję już gałęzią nadwozie, czy jeszcze się mi udaje nie porysować. Przydatna informacja. Także jest tutaj bardzo dużo różnych rozwiązań umożliwiających poprawę właściwości jezdnych w terenie. Bez problemu też podniosłem sobie pneumatyczne zawieszenie do góry. Bez problemu uruchomiłem asystenta zjazdu ze wzniesienia, dzięki któremu mogę tak naprawdę puścić pedał gazu i ten samochód mi sobie sam hamuje. O właśnie tak, tutaj wszystko wiem, co się dzieje i elegancko sobie zjeżdżamy. No jest bailando, można powiedzieć. Grząski piasek. Cały czas mam z tyłu głowy taką świadomość, że im bardziej terenowy samochód, tym dalej trzeba po niego jechać traktorem, więc z moimi też umiejętnościami jazdy w terenie nie będę tutaj szalał za bardzo. Głębokość brodzenia tego samochodu to 90 cm, także być może w tamtym bajorze moglibyśmy spokojnie jakoś przeżyć, ale też nie będę próbował. Umowy są tak skonstruowane, <laughs> że sobie odpuszczę. <laughs> O.
Tutaj jak sobie wejdziemy w system multimedialny, to mamy kilka fantastycznych opcji. Na przykład możemy... Dobra. Tutaj jak sobie wejdziemy do systemu multimedialnego, to mamy kilka fantastycznych opcji. Na przykład to jest bardzo przydatne, bo to jest wielkie auto, a możemy sobie sprawdzić, jakie są wymiary samochodu aktualne. No i w tym momencie wysokość auta to 2 metry i 4 centymetry, a na szerokość mamy 2 metry i 11 centymetrów. Są też głębokości, jest też podana głębokość brodzenia, są też kąty natarcia, zejścia, czy też kąt rampowy. To jest dość przydatne informacje, na przykład w momencie, w którym, nie wiem, chcecie sprawdzić, czy zmieścicie się pomiędzy dwoma drzewami, czy też bardziej takie prozaiczne, czy wjedziecie po prostu do garażu podziemnego. Jest też taka zakładka 4x4i, dzięki której dostajemy mam szybki dostęp do wielu informacji potrzebnych, na przykład w jeździe takiej terenowej. Tutaj jest właśnie informacja o tym, jak samochód stoi, mniej więcej nasz namiar, wysokość nad poziomem morza. Jest też czujnik brodzenia. No, pokazany jest, jaki to jest tryb i tak dalej. Tutaj terrain response.
A teraz plusy i minusy nowego Land Rovera Defender 110. Najpierw plusy.
Mnóstwo schowków we wnętrzu z antypoślizgową powierzchnią. Schowki są absolutnie wszędzie. Tutaj mamy dwa uchwyty na kubki, poniżej mamy też taką szufladę, wszędzie gumowana powierzchnia. Jest duży podłokietnik w stylu amerykańskim z chłodzonym schowkiem w dwóch poziomach. Dodatkowo mamy tu półkę, mamy schowek tam przed nogami pasażera, spore kieszenie w drzwiach, wszędzie schowki i to mi się bardzo podoba. Wielki bagażnik z otwieraną w typowo terenowy sposób klapą na bok z zapasowym kołem. Bagażnik ma pojemność 743 litrów. Wykończony jest dodatkowo tym właśnie plastikiem, który można myć szlauchem. Ma wiele różnych dodatków, między innymi również na klapie jest dodatkowy pojemnik na schowanie jakichś szpargałów oraz taki sprytny, ukryty trójkąt ostrzegawczy.
Świetnie wyglądające satynowe wykończenie nadwozia folią.
Bardzo mi się podoba też intuicyjny panel klimatyzacji z dwoma minimalistycznymi pokrętłami, za pomocą których sterujemy absolutnie wszystkim, bo możemy ustawić sobie temperaturę, możemy włączyć sobie podgrzewanie. Klikaj się tutaj. Nie może się kliknąć. Może się kliknąć? Trzeba włączyć. Można włączyć sobie podgrzewanie bądź chłodzenie foteli i tak samo po stronie pasażera. Można sobie zwiększyć za pomocą tego pokrętła nawiew, a możemy też sobie zmienić tryb jazdy za pomocą tego pokrętła i tu, co ciekawe, Widać od razu nastawienie Defendera raczej do jazdy w terenie, bo mamy dwa tryby do jazdy normalnie po drogach oraz 5 trybów do jazdy w terenie. Monumentalne wymiary. Defender w wersji 110 mierzy ponad 5 metrów długości, jest większy od G-klasy. Dodatkowo ma naprawdę fajną głębokość brodzenia wynoszącą 90 cm oraz prześwit w trybie terenowym wynoszący nawet 30 cm. Idealna pozycja za kierownicą. Jeśli tylko chcecie, możecie wybrać wersję z kratką, z trzema fotelami z przodu i dodatkowo wnętrzem, które można myć szlauchem, bo tak zostało też stworzone. Tuż pod dywanikami znajduje się po prostu plastikowa podłoga. Tak samo jest też w bagażniku i zarówno właśnie w tych bardziej komfortowych, jak i w tych mniej komfortowych wersjach znajdziecie tego typu rozwiązanie. Chodzi o to, żeby po prostu łatwo i szybko umyć ten samochód. Mnóstwo systemów bezpieczeństwa przydatnych podczas codziennej jazdy. Fantastyczny w terenie. Minusy. Wysoka cena początkowa wynosząca około 400 tysięcy złotych w przypadku wersji z 2-litrową hybrydą. 8-stopniowa skrzynia automatyczna łapie zamułę przy nagłym przyspieszaniu od zera. Mocne przechyły nadwozia podczas manewrów skrętu. Mało bezpośredni układ kierowniczy. Brak prostej konstrukcji poprzednika, która jest szczególnie istotna w ciężkim terenie. Dziś byłoby to już na tyle. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o nowej bryle Land Rovera Defendera i jak wypada w stosunku do konkurencji w rodzaju Mercedesa G-klasy, Land Cruisera czy Jeepa Wranglera. Oglądajcie kolejne odcinki na poboczu na naszym kanale i subskrybujcie.